BennyBear, Ruby Rabbit i zaginione muffinki. Był jasny, wietrzny poranek w lesie szyszkowym, a kuchnia Benny Beara pachniała niebiańsko. Cały ranek piekł świeżą partię swoich słynnych muffinek z jagodami i miodem na doroczny piknik leśny. To moja najlepsza partia, powiedział dumnie Benny, odkładając złociste muffinki na kratkę do studzenia. Masz rację, Ruby. Ruby Rabbit wychyliła głowę przez okno. Pachną niesamowicie, Benny. Są wystarczająco chłodne, żeby je posmakować? Jeszcze nie, zachichotał Benny. Potrzebuję ich idealnych na dzisiejszy popołudniowy piknik. Ruby oblizała wargi. Nie martw się. Będę ich pilnować jak jastrząb. Ale w chwili, gdy Benny wyszedł po koc piknikowy, uwagę Ruby przykuł motyl przelatujący za oknem. Och, mruknęła, skacząc za nim. Zanim Benny wrócił, muffinki zniknęły. Wszystkie 12? Benny sapnął, wpatrując się w pustą tacę. Były tutaj. Ruby wbiegła z powrotem. Co, zniknęły? Nie było mnie tylko... No dobra, może 5 minut. Benny zajrzał pod stół. Ruby powąchała blat. Nie wstali po prostu i nie odeszli, powiedziała. Benny zmrużył oczy. To brzmi jak zagadka. Ruby uśmiechnęła się szeroko. Więc czas na detektywa królika i zastępcę niedźwiedzia. Wyciągnęła z plecaka lupę. Zawsze nosiła ją przy sobie na wszelki wypadek, a Benny przybrał swój najpoważniejszy wyraz twarzy. Poszukajmy wskazówek, powiedziała Ruby. Zbadali parapet. Patrz, Benny wskazał. Ślad okruchów. Ślad prowadził przez drzwi, przez trawę i prosto do lasu. Dwoje przyjaciół ostrożnie podążało szlakiem tuż obok rabatki pani Kret i pod chwiejnym mostkiem w pobliżu krzaka jeżyny. Nagle Ruby się zatrzymała. Cicho, słyszysz? Skuliły się za drzewem i nasłuchiwały. Z polany przed nimi dobiegał cichy chichot i chrupanie. Wyjrzały zza drzewa i zobaczyły grupkę małych wiewiórek siedzących w kółku z okruchami mafinek z jagodami na łapkach i pyszczkach. Jeden z nich zobaczył Benny'ego i pisnął. Ojej! Wiewiórki zamarły. Zastępco niedźwiedziu, powiedziała Ruby surowo, chyba znaleźliśmy nasze chrupki mafinkowe. Ale nie chcieliśmy ich brać, powiedziała najmniejsza wiewiórka. Myśleliśmy, że są na piknik i... Cóż, po prostu tak pysznie pachniały. Benny skrzyżował swoje wielkie futrzane ramiona. Powinnaś była najpierw zapytać. Wiewiórki spojrzały w dół. Przepraszamy. Ruby nastawiła uszy. Chwileczkę, jest tu tylko 6 mafinek. Co się stało z resztą? Jeden z wiewiórek wskazał palcem. Daliśmy trochę myszy Marvinowi, która stała na ścieżce. Więc szlak mafinek ciągnie się dalej, krzyknęła Ruby.
Detektywi podążyli nowym szlakiem, który prowadził przez bagna pałkowe do małego, wydrążonego pnia. Tam myszka Marvin urządzała podwieczorek z dwoma modraszkami i żabą. Na stole leżały trzy na pół zjedzone mafinki. Och, powiedział Marvin nieśmiało. Nie wiedzieliśmy, że to twoje mafinki. Ruby tupnęła nogą. Marvin, Marvin, Marvin. Ale są takie pyszne, powiedział jeden z modraszków. Czy możemy prosić o przepis? Benny westchnął i podrapał się po głowie. No cóż, zrobiłem je na piknik. Ruby uśmiechnęła się szeroko. A tak naprawdę piknik jeszcze się nie zaczął. Benny zachichotał. To prawda, ale teraz nie mamy już mafinek dla wszystkich. Wiewiórki i Marvin spojrzeli na siebie. Wtedy najmniejszy powiedział, możemy pomóc upiec więcej. Naprawdę? Zapytał Benny. Jasne, zbierzemy więcej jagód, a Marvin ma dodatkowy miód. Więc czas na pieczenie, oznajmiła Ruby. W kuchni Benny'ego zwierzęta z całego lasu pomagały w mieszaniu, odmierzaniu i odmierzaniu. Niektóre siekały jagody, inne nalewały miód, a kilka, w tym Benny, próbowało, żeby mieć pewność. Kiedy słońce osiągnęło zenitu, mieli już 24 mafinki więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Na pikniku wszyscy zebrali się na kraciastych kocach, śmiejąc się, grając w gry i radośnie zajadając świeżo upieczone smakołyki. Benny uniósł łapę. Ogłaszam je mafinkami społeczności, bo do ich zrobienia potrzeba było całego lasu. I świetnego zespołu detektywów, żeby rozwiązać sprawę, dodała Ruby z mrugnięciem oka. Zwierzęta zakrzyknęły, a gdy łąka wypełniła się muzyką, a w powietrzu unosił się słodki zapach mafinek, Benny pochylił się do Ruby i wyszeptał. Najlepsza zagadka kryminalna w historii. Ruby się uśmiechnęła. Zwłaszcza gdy kończy się mafinkami. BennyBear, Ruby Rabbit i sekretna mapa. Było leniwe popołudnie w lesie szyszek, a BennyBear sprzątał strych. Zakurzone pudełka, stare garnki z miodem i zapomniane zabawki piętrzyły się wokół niego. Kichnął i roześmiał się. Temu miejscu przydałoby się trochę porządku. Nagle zauważył zwinięty zwój przewiązany wyblakłą czerwoną wstążką. Co to jest? Mruknął Benny, zdmuchując kurz. Rozwinął go i jego oczy się rozszerzyły. Była to ręcznie narysowana mapa z dużym czerwonym krzyżykiem w pobliżu napisu Whistle Rock. Na górze, zapętlonym pismem, widniał napis. Poszukiwaczom przygoda i skarby się przytrafią.
Benny sapnął. Mapa skarbów. Zbiegł po schodach i wyskoczył przez drzwi, prosto do nory Ruby Rabbit. Ruby! Krzyknął. Nie uwierzysz! Ruby wyskoczyła z ogrodu z marchewką w pysku. Mapa skarbów? Zapytała, zanim zdążył się odezwać. Benny podał jej ją. Skąd wiedziałeś? Masz swoją mię przygody, uśmiechnęła się szeroko. Spakujmy przekąski i ruszajmy na Whistle Rock. Zapakowali do plecaka mieszankę studencką, kompas i latarkę na wszelki wypadek, a następnie ruszyli krętą leśną ścieżką. Na mapie widniały trzy punkty orientacyjne: Crooked Tree, Echo Hollow i wreszcie Whistle Rock. Pierwszy przystanek. Crooked Tree. Nie było trudno go znaleźć, wyginał się na bok, jakby próbował dotknąć palców u stóp. Ruby podskoczyła i postukała w pień. Co dalej? Benny wskazał na kolejny punkt. Idziemy wzdłuż strumienia za Echo Hollow. Idąc wzdłuż szemrzącego potoku, śpiewali piosenki i puszczali kaczki. Wkrótce dotarli na cichą polanę otoczoną wysokimi, omszałymi drzewami. Każdy dźwięk odbił się echem dwukrotnie. Halo, krzyknęła Ruby. Halo, odbiły się echem drzewa. Ruby jest najlepsza. Ruby jest najlepsza. Benny roześmiał się. Dobra, dobra, wracamy do skarbu. Po przejściu przez chwiejny most z bali i przedzieraniu się przez kępę grzybów, w końcu dotarli do Whistle Rock. Był to wysoki, wąski kamień, który cicho gwizdał, gdy wiatr wiał przez mały otwór w pobliżu szczytu. Ruby sprawdziła mapę. X jest tutaj. Rozejrzeli się. Żadnej skrzyni ze skarbami, żadnych błyszczących klejnotów. Tylko trawa i kamienie. Benny zmarszczył brwi. Może źle to przeczytaliśmy. Wtedy Ruby coś zauważyła. Hej, patrz, ten pień wygląda na nowszy niż reszta. Oboje uklękli obok niego. Benny strzepnął liście i ziemię, odsłaniając małą drewnianą klapę. Z cichym skrzypnięciem otworzyli ją. W środku znajdowało się blaszane pudełko, przewiązane sznurkiem. Otworzyli je powoli. W środku znajdował się gładki kamień pomalowany na złoto, pióro i złożona karteczka. Ruby przeczytała na głos. Do przyszłych poszukiwaczy przygód. Prawdziwym skarbem jest podróż, którą odbywacie i przyjaciele, z którymi ją odbywacie. Jeśli to znaleźliście, przekażcie to dalej, dodajcie swój skarb i ukryjcie go ponownie. Wędrowcy po leśnych krainach. Benny uśmiechnął się. To skarb przyjaźni. Ruby uniosła pióro. Zostawmy też karteczkę. Napisali: Benny i Ruby byli tutaj.
Znaleźliśmy przygodę, śmiech i najlepsze przekąski w życiu. Twoja kolej. Potem Ruby dodała jedną ze swoich błyszczących kulek, a Benny położył cukierek miodowy zawinięty w papier woskowy. Ponownie zakopali pudełko i starannie je przykryli, tak jak je znaleźli. Wracając do domu w pomarańczowej poświacie zachodzącego słońca, Ruby powiedziała: Nie znaleźliśmy złota ani klejnotów, ale to był jeden z moich ulubionych dni w życiu. Benny skinął głową. To był skarb i może kiedyś ktoś inny też go znajdzie. Ruby uśmiechnęła się szeroko. A kiedy to zrobią, będą wiedzieć, że BennyBear i Ruby Rabbit byli tu pierwsi. Wyciągnęli łapy i ruszyli z powrotem w stronę leśnej ścieżki, zastanawiając się już, dokąd zaprowadzi ich kolejna przygoda. BennyBear i Ruby Rabbit i Wielki Wyścig Leśny. Słońce wzeszło wcześnie nad lasem szyszkowym, rzucając złote promienie na łąkę. BennyBear wyciągnął się na ganku i wciągnął świeże poranne powietrze. Właśnie wtedy przemknęła obok niego smuga białego futra. Ruby? Zawołał. Ruby Rabbit gwałtownie się zatrzymała, trzepocząc uszami i ściskając w łapie lotnik. Benny, krzyknęła. To dziś. Wielki wyścig leśny. Benny zamrugał. Wyścig? Tak, ten, który prowadzi z Owl Hollow do Maple Creek. Są wstążki, przekąski i wszystko. I startujemy. Benny podrapał się po głowie. Ruby, nie jestem zbyt szybki. Ruby uśmiechnęła się szeroko. W porządku, startujemy w sztafecie drużynowej. Ty biegniesz leśną ścieżką, ja skaczę po łące, a potem razem płyniemy po strumieniu. Wiosłować? Powtórzył Benny, szeroko otwierając oczy. Tak, pożyczyłem kajak od Frediego Żaby. Chodźcie, musimy się zarejestrować. Przy stanowisku odprawy babcia Sowa wręczyła im numery startowe i wskazała na gromadkę rozgrzewających się zwierząt. Start w Hollow. Pierwsza drużyna, która dotrze do Maple Creek, wygrywa Blueberry Trophy. Ruby podskoczyła w miejscu pełna energii. Benny. Wykonał kilka powolnych ćwiczeń rozciągających. Nie martw się, wyszeptała Ruby, klepiąc go po ramieniu. Nie jedziemy tu po zwycięstwo, jedziemy tu dla zabawy. Gwizdek zabrzmiał i wyścig się rozpoczął. Benny był pierwszy, przeciskał się krętą leśną ścieżką, omijając korzenie i niskie gałęzie. Wiewiórki śmigały obok niego, a nawet jeżozwierz przebiegł obok.
Ale Benny szedł dalej, sapiąc i dysząc, a jego łapy dudniły o ziemię. Minął zmęczonego żółwia, pomógł jeżowi przejść przez kłodę i dotarł do polany, gdzie czekała Ruby. Bierz, powiedział dysząc. Ruby pomknęła jak rakieta przez słoneczną łąkę. Przemknęła obok szopów, przeskoczyła krzaki i pomachała do wiwatujących ptaków. Na drugim końcu łąki dotarła do strumienia, gdzie czekała ich łódź. Benny dotarł chwilę później, wciąż łapiąc oddech. Odepchnęli się razem, wiosłując po lśniącej wodzie, podczas gdy ważki śmigały obok. Wokół nich pluskały się i wiosłowały inne stada zwierząt, niektóre w kajakach, inne na liściach grzybieni, a jedna para myszy płynęła na unoszącej się skorupie orzecha włoskiego. Ruby sterowała, a Benny napędzał. Właściwie całkiem nieźle nam idzie, powiedział Benny. Ale potem chlub. Podmuch wiatru przechylił ich kajak na bok. Ruby pisnęła. Benny chwycił za burty. Nie przewrócili się, ale ich wiosła popłynęły. O nie! Krzyknęła Ruby. Czekaj, powiedział Benny, grzebiąc w torbie ze przekąskami. Mam pomysł. Wyciągnął dwie duże drewniane łyżki. Chodźmy na łyżki. Zanurzyli łyżki w wodzie, śmiejąc się przez całą drogę. Nie było to szybkie, ale zadziałało. Zanim dotarli do mety, większość tłumu już tam była, wiwatując i zajadając się ciastem. Zwycięzcy, para wiewiórek, trzymali wysoko puchar jagodowy. Ruby i Benny dopłynęli do brzegu, przemoczeni i uśmiechnięci. Babcia Sowa powitała ich ciepłym uśmiechem. Może nie byliście pierwsi, ale wykazaliście się wielkim hartem ducha, a wasze wiosła na łyżki były bardzo sprytne. Benny się roześmiał. Nazywamy to inżynierią niedźwiedzio-króliczą. Właśnie wtedy jeden z młodszych zawodników, mały lisek, pociągnął Ruby za łapkę. Przestraszyłam się na łące i chciałam zrezygnować. Ale kiedy zobaczyłam was śmiejących się w kajaku, postanowiłam płynąć dalej. Serce Ruby roztopiło się. To jest prawdziwa nagroda. Babcia Sowa się zgodziła. Właściwie mamy specjalną nagrodę dla najradośniejszej drużyny. Wręczyła im wstążkę z błyszczącymi literami i przyklejoną do niej małą drewnianą łyżeczką. Benny zachichotał. Najlepsza wstążka, jaką kiedykolwiek zdobyłem. Później usiedli na kocu piknikowym, jedząc ciasto z jagodami z innymi zawodnikami. W powietrzu unosił się śmiech, muzyka i świetliki. Ruby oparła się o wielkie, puszyste ramię Benny'ego. To był jeden z najlepszych wyścigów w życiu. Benny skinął głową. Zwłaszcza, że nie zatonęliśmy. Oboje się śmiali, wiedząc, że w każdym wyścigu prawdziwym zwycięstwem była wspólna zabawa i wspomnienia, które wspólnie stworzyli.